Rozumiem, Passchendaele. Chcę wstać. Dziękuję. 131. Jeszcze tylko milion i będzie mnie stać na lepszy plecak. Stam pocztę! Witaj, czy twój dom wydaje się zbyt ciasny? Chciałbyś go powiększyć? Może chciałbyś całkowicie zmienić wystrój? W takim razie zapraszamy do sklepu pod młotkiem! Znajdziesz nas na południe od skwerku. Ej, to brzmi jak spam. Witaj, chciałbyś powiększyć swojego penisa? Znaczy ja nie znam takich reklam i w ogóle nigdy ich nie widziałam, tak? Ja nawet nie wiem, co to penis jest. Idę sprzedać rzeczy, żeby mieć na plecak. Dosłownie to samo Młocia robiła na demo, tak? <laughs> Ja prawdę mówiąc, demo nawet nie pamiętam, ale ci. Penis to taki grzyb. Mistake, jeżeli twój penis to taki grzyb, to ja zalecam udanie się do lekarza, nie? <laughs> Dobra, sprzedam to i sprzedam. Wszystko sprzedam. Miałam zasadzić moje ziemniaki. Jestem głodna, więc sobie zjem jabłko, ale to muszę najpierw z tego wyjść, bo sprzedam niechcący wtedy. O! Jabłko na śniadanie. Słuchajcie, czuję się jak student. Chociaż wciąż mam więcej niż student, bo przynajmniej mam jabłko na śniadanie. <laughs> Miętóweczka. Ja nie chciałam tego mówić na głos. Ło, Mazurskowo i dostał okrzyczenie od Megamocy Młociezorda. Wklejaj Wisielcowej, Wisielcowa przeklei albo Dersziemu na priwa. Klub gotowania. Cześć, przyniosłam ci jedzenie. Nie zdecydowałam się dołączyć, ale gra mi kazała. Dobrze, wiem, że będzie konkurs kulinarny, bo grałam w demo. Przyrządziłam już makaron z truskawkami. Jej! Dostałam gratulacje od Rudej Cizi. Ja już zrobiłam spaghetti z truskawkami, pyszne było.
Dobra, wygram te pieniądze. Nie potrzebuję szlifów, ja najlepiej gotuję w tym mieście. O, już ja będę trenować na makaronie. <laughs> Cześć, Lili. O, nie! Lili jest tak naprawdę duchem. Mają lodówkę. Wyciągnę im coś stamtąd. Nie da się nic ukraść. Sino dodaje umiejętność kradnięcia. I ja kradnę ludziom z lodówek. Przez całą grę. Zaczynam być głodny. Nie dostaniesz pizzy, jesteś za biedny na pizzę. Może co najwyżej iść pracować za jedzenie. Chcę się wyszczać do fontanny. Ja! Magiczne doniczki. Uwaga, uwaga. Wszyscy pamiętamy, co się robi w doniczce i co się masuje w górę i mówi się, co rośnie. Mój dom oczywiście, bo nie stać mnie na wydawanie pieniędzy w składzie budowlanym. Cześć Marii. Chcesz z pięści? No i remis. Ale oszustwo. Nara. Przynajmniej mnie lubi, bo dałam jej wygrać. Mówił, że chciałby iść do pizzerii, to wejdzie, naje się zapachem, <laughs> słuchajcie. O właśnie, przy pracy w pizzerii powinien pasek jedzenia rosnąć, bo podjadamy składniki, nie? Jeżeli <laughs> mamy czerwony pasek jedzenia i głodujemy i pracujemy w pizzerii, to powinniśmy podjadać i mieć pewną szansę na to, że wyrzucą nas z pracy. <laughs> Tak powinno być. Zjem najpierw zwykłe danie. Om nom nom. I popracuję jeszcze w redakcji, bo tak mi gra kazała, zdaje się. Przynieś... Nie, podnieś umiejętność gotowania do poziomu 4 i przyjdź do klubu kulinarnego. Kefir, ja dzisiaj jadłem pizzkę w pracy. Jadłem pizzkę w pracy. Premia wysokości minus 12. Oj tam, oj tam, to przez to jedzenie, które tam podjadałam. No jestem już zmęczona. Bu. Dobrze, i mam 700, mam dopiero 260. Kawałek spaghetti na jutro i ziemniaki do posadzenia. To idę łowić ryby, żeby je sprzedać i żeby kupić sobie większy plecak. I znowu będę biedna. Derszy, pisz do Mirona na priwa. Zobaczymy, czy to Miron ogarnie. Najlepiej pisz mu na Discordach.
Siema, Malciu, dobrze cię widzieć. Tak, Młocia uczy w studenckie życie. <laughs> Dziękuję ci, Huszy, za wsparcie. Dużo miłości dla ciebie. Siema, Totoro, dobrze cię widzieć. Totoro, jest to gra Sunny Life. Zbieramy pieniążki na sklep. Sadzimy warzywka, łowimy ryby i dbamy o naszą postać, żeby była szczęśliwa. Znaczy, to ostatnie to wychodzi mi najgorzej chyba, bo właśnie umieram z niewyspania, ale przynajmniej już nie jestem głodna. I jeszcze można dołączyć do klubu kulinarnego. Patrzcie, jak romantycznie łowię w deszczu. Daj to rybę. Jeszcze jedna mi się chyba zmieści. O tak, studenci zwłaszcza z Polibudy użyliby petardy. Chociaż nie, Polibuda wsadziłaby elektrody w rzekę, <laughs> słuchajcie. Pełna koncentracja. Teraz nie czytam czatu, bo nie chcę stracić tej ryby. Siema, Szazanek! Szfazanek! Jak cię czytać? <laughs> Dobrze cię widzieć. Siema, Kapi. Ciągnij! Bardziej ciągnij. Potrzebuję, słuchajcie, lepszej wędki, żeby tego tak nie męczyć. Suzanek! Dobrze, Suzanku, tak cię będziemy czytać. Ciągnę, kefirku, ciągnę. Więcej ciągnięcia. Dobra, nie mogę przeginać. <gasps> Pstrąg potokowy. O nie, umarłam! <laughs> Dobra, ale śpię na brzegu rzeki, więc jest dobrze. Jest mi wszystko smutno. Jestem głodna, zmęczona, bolą mnie plecy, to znaczy, że muszę sprzedać rzeczy. <laughs> O, to ostatnie ciągnięcie młotki. Nie! Proszę znicz na czacie. Sumik kanałowy. Do opchania. I pstrąg potokowy. I chyba przez to, że tam umarłam, to nie mam tej ostatniej ryby. Smutno. Właśnie skończyłaś 30 lat, tak, w tej grze. <laughs> Nagle wszystko zaczyna boleć. Siema, Stoptrunku. Ja po prostu potrzebowałam maseczki z błota. O, czekajcie, jest robal do złapania, bo ja potrzebuję pieniążków. Jeszcze trochę i będzie mnie stać. Znowu Niemcy strzelają. Jabłko! Przecież się zmarnuje, jak nie podniosę. Dawaj motyla. I świetlika. Muszę mieć czym handlować. A i swoją drogą chciałabym, żeby w życiu tak się dało, że sobie chodzę i... O, o. <laughs> Życie mnie dojechało! Depresja! <laughs> Dobra, idę do domu. O nie, ciemna noc. Ostatni. Już więcej nie będę maltretować postaci. Dobra, jeszcze taki czarny, bo czarnego jeszcze nie łapałam. Wystarczy, idę. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Noc nadchodzi. Dobra, muszę to zjeść. Chociaż mogłam nie jeść do rana i wtedy bym zaoszczędziła głód. <laughs> Wiem, że był złoty.